No tu może być ciężko na start. Ale ja myślę długoterminowo.
Mhm. Śmiałbym się, jakby, jakby nam wybrało ten sam kraj.
Nie może być ten sam kraj. Dosłownie. Wtedy ci wyjdzie komunikat, że ups, dwóch tych samych graczy wybrało ten sam kraj, wybierz inne.
I co, oboje wtedy wybierają inny, czy...
Tak. I nie możecie wybrać tego samego.
Okej.
Kara do zaraźli... Co ty kurwa wziąłeś?
Okay. Że jest, że ciężej, ciężej możesz zarazić osoby, które ja zarażam.
Ty... Tak, ale czy ty to... Co ty kurwa odwaliłeś? Kara do zaraźliwości.
Ja sam, ja, ja, ja to wziąłem.
Oj, tak nie umiesz grać.
Wiem. <laughs>
Stary, ja nawet dla ciebie teraz zagrożeniem nie jestem, nie żeby coś. To jest jedna z droższych ewolucji, która ci się na dupę teraz przyda. Ja wiem, jaką ty masz już strategię, bo cię przegry, prze ten. Ty chcesz po prostu, żebym zaraził cały świat, zabijał i ty zostaniesz z dwoma, czter-, czterema zarażonymi. Ale sorry, nie uda ci się to.
O, kolego.
Właśnie spodziewam się tego, że, że mi bardzo szybko przez to wykryjesz.
W sensie ja teraz zobaczyłem tego,
czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć,
ale za pierwszym razem się pomyliłem.
czterdzieści osiem, nie Europa Środkowa, już dużo mi krajów bardzo odpadło.
Dzień dobry.
Hmm. Gdzie ty masz? Czy to... pięćdziesiąt osiem, to nie jest Turcja. Stąd gdzieś. Algeria? Co ty gadasz?
Nie mogę ci powiedzieć.
I tak zaraz się dowiem.
Czemu chcesz zapauzować?
pięćdziesiąt osiem, idealnie. Mi spikiem.
A.
Kurwa.
No kolego, tak.
Ja się powinienem leczyć, mi się wydaje, pod względem znajomości tej gry, nie?
No, zgadzam się.
Badania nad lekarstwem rozpoczęte. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, ale mnie to boli i tak mnie nie wyleczą. Zarażaj, zarażaj, misiu. Opierdalasz.
Spokojnie, to jest e, bakteria bardzo e, leniwa.
Mój wirus też jest bardzo leniwy. A widzę, że już tu drugi kraj lecisz jakiś. Bo widzę po twojej liczbie zarażeń, że coś ci znowu poszło i to ostro.
Maroko.
A, to jest biedny kraj. To wiele wyjaśnia. A, ty będziesz grał tak bezobjawowo, tak?
No.
Okej. Powodzenia. Zobacz na karę do zaraźliwości. Swoją.
Eh, ty też masz karę do zaraźliwości, ale nie taką dużą. Ale to zaraz naprawimy.
Posmyrać. Posmyrać mnie co najwyżej możesz.
No i co? Jak to było? Że mam karę do zaraźliwości?
Ja P D, ja P D D. D D, czy...
O! Czyżby mnie też zaczęli leczyć?
Co tam?
Też zaczęli leczyć.
Znaczy raczej... Ciebie, ciebie raczej nikt nie obchodzi nikt.
No, wiem o tym.
Nie jesteś, nie jesteś zagrożeniem żadnym. A niestety mam problem. Suka Afryka mi się nie chce wyleczyć, znaczy zarazić. Ja pierdolę czterdzieści siedem punktów. Pojebało was do reszty. O ja P D. No nie, no nie, no czyżbym... Czyżbym został rozjebany? Czy może być tak?
Śmiem tak sądzić.
Jaką... Czemu ja mam karę taką do zaraźliwości? Co ty tam ustawiłeś? Stara, mam dwa bonusy odpalone.
Wpierdoliłem Genetic Domination.
A, no nie no.
Twój koniec nadchodzi.
Ale ściek. I kto mnie kurwa jeszcze leczy? Jakiś kurwa Madagaskar z dupy. A w ogóle mnie tam nie ma w ogóle. To jest najlepsze.
<laughs> Mnie też tam nie ma. <laughs>
Już jestem, hej.
Już też jestem. W Niemczech mnie nie ma, ale nie będzie mnie, bo kurwa...
Oni nie istnieją już.
Bo oni nie istnieją.
Kurwa, pojebało ich z tymi cenami.
Inflacja, proszę pana, inflacja.
Dawaj mi te siedemdziesiąt dwa punkty! Was pojebało do reszty. No dawaj, zarażaj, no weź, no weź, no człowieku. Dawaj dwa punkty, ty. A chyba, że mogę coś sobie jak szybko. Yy, zapalenie, bezsenność. Yy, to.
I sto procent.
To. Nie.
Jeszcze cztery.
Objawy, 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 objawy mnie uratowały. Ja to wygram, kurwa, mówię ci. Ja się kurwa nie poddam. Ja się kurwa nie poddam, jestem zbyt kurwa dobrym graczem, ja nie umieram nigdy.
Co ty odpierdalasz?
Na mnie żadne taktyki. Na mnie taktyki nie działają, kolego. Ja to jeszcze wygram. Ja ci kurwa nie dam. Teraz to w ogóle. dwieście siedemdziesiąt procent od premii do zaraźliwości.
Ja pierdolę.
Nie spodziewałeś się tego, co nie?
No nie, no nie spodziewałem się tego, to jest kurwa...
Ja mówię, że to ugram.
Mm.
O nie, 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 za szybko zabijam. Yy, już, koniec.
Dobrze, zabijaj, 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 zabijaj.
Uspokój się, kolego. Gdzie jest jeszcze... Kurwa, coś, czego ty nie zaraziłeś, albo czego ja nie zaraziłem.
No kolego, będziemy teraz stać w miejscu, już się nie przesuwa. <laughs> Wskazówka już się nie przesuwa, kurwa.
Dobra, tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem wszędzie. Tu mnie nie ma.
Gdzie cię nie ma?
Ja tam...
A tu cię nie ma!
Ja mam, na... ja mam dosłownie zaraźliwość na maksa, stary.
<laughs> Ja mam gdzieś, kurwa, jedną trzecią. <laughs>
Co ja mam tu kurwa zrobić teraz, co? No nie! Zostaw mi ten kraj! Ech. Kurwa, po prostu gra na za...
Dziękuję bardzo.
Fuck!
<laughs>
To jest, ta gra jest zjebana w dupę. Ale w ogóle to jest zabawne, nie?
No.
Że niby zaraziłeś całe życie. Spójrz na ilość zabitych. Jebać tą grę. Cały świat. Nie, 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 nie. Liczba mieszkańców Częstochowy jest ważniejsza. Nie, nie, nie. Jakaś tam zapierdziała wieś przetrwała? Się kurwa w pale nie mieści.
<laughs> To się w pale nie mieści!